Hej, cześć, siemano. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Termit882. Zapraszam na przedłużonego streama, który odbędzie się po nowym roku. Po nowym roku będzie się działo. Zapraszam swoich widzów. Zaproście również swoich znajomych, bo będzie warto. No i co? Będzie grubo, będzie się działo. Każda subskrypcja to jest 10 sekund streama na plus od momentu zaczęcia streama. I każda złotówka to jest 5 sekund streama na plus. Tyle, ile przedłużycie, tyle zostaje. Pozdrawiam.